Niezwykłym koncertem Cafe Retrospekcja uczczono w Czerwonaku 30 lat działalności Gminnego Ośrodka Kultury Sokół oraz jubileusze należących do niego klubów i zespołów. Śpiewająco świętowano 15-lecie Klubu Seniora Złota Jesień w Owińskach, 20-lecie Klubu Seniora pod Jaworem w Czerwonaku oraz 15-lecie zespołu wokalnego Retro Cafe.
Retro Cafe jest jedną z wizytówek, bo możemy się pochwalić wieloma, ale rzeczywiście i Retro Cafe, i te projekty muzyczne, muzyczno-teatralne są taką wizytówką, są bardzo popularne, są jakby to, co je wyróżnia, to uzupełnianie składu o profesjonalnych, cudownych muzyków z poznańskiego środowiska. Także tak, rzeczywiście tym się bardzo chwalimy.
Dobry wieczór Państwu. Jest mi niezmiernie miło, że mogliśmy się, no myślę, że można tak powiedzieć, w końcu zobaczyć, ponieważ to wydarzenie było no niestety już raz przekładane. Te obostrzenia, które weszły dzisiaj w życie, na szczęście nas nie zaskoczyły, a to, co jest chyba najważniejsze, to to, o czym powiedziała też pani dyrektor przed chwilą, że naprzeciw wyszła nam nowoczesna technologia i mam nadzieję, że dzisiaj bardzo dużo osób, waszych bliskich, waszych przyjaciół nas ogląda. Chciałbym ich w tej chwili serdecznie pozdrowić. Chciałbym Państwu życzyć dzisiaj przede wszystkim wielu artystycznych doznań, niezapomnianych chwil, ale przede wszystkim mile spędzonego czasu. Wszystkiego dobrego.
Dla przybyłych gości oraz dla widzów nadawanej na żywo transmisji wystąpiły lokalne zespoły śpiewacze oraz gwiazda wieczoru, świętujący swój jubileusz, zespół Retro Cafe.
Pierwsze osoby przyszły z propozycją do Sokoła, do pana Remigiusza, żeby utworzyć taki zespół kobiet. No i udało się. Początkowo to były piosenki takie popularne, bardziej znane, a w tej chwili mamy naprawdę bardzo zróżnicowany repertuar, zresztą chociażby dzisiaj z opery Nabucco, czy też jakieś inne utwory chóralne.
Kochaj mnie z całych sił, pokochaj mnie na 100 lat, pokochaj mnie, jakbyś był tak młody, jakby dawniej świat. Już się nie sad burzy, nim roztopimy się.
Tak naprawdę pierwsze sukcesy zaczęliśmy odnosić po 6-7 latach, czyli tak naprawdę po połowie tego czasu, który śpiewamy razem. Najbardziej dumny jestem Z tych nagród zdobytych w Pile, gdzie dwukrotnie udało nam się zdobyć pierwsze miejsce w kategorii zespołów wokalnych na Wielkopolskim Przeglądzie, no i z naszego drugiego miejsca w Szczecinie w międzynarodowym zestawieniu i jako chór. No to są rzeczy wyjątkowe. Oprócz tego oczywiście inne występy, tak jak na przykład wzięcie udziału dwa razy w finale ogólnopolskiego przeglądu ARS we Włocławku. Niewiele jest pewnie takich miejsc, które dają takie możliwości działania, jak Gminny Ośrodek Kultury Sokół w Czerwonaku. Pracujemy od 15 lat i możemy pozwolić sobie na bardzo wiele, na przykład na realizację swoich marzeń, na realizację projektów w takiej postaci, w jakiej chcemy to zrobić.
Muzyczna Cafe Retrospekcja uświetniła tegoroczne jubileusze w gminie Czerwonak. W tych trudnych czasach była również okazją do spotkania z lokalną kulturą i doznania niezwykłych wrażeń artystycznych.